Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Mam tutaj kilka nowości, które pojawiły się w mojej szafie na lato, e, które fajnie będą urozmaicać stylizację, więc zapraszam do oglądania. A tutaj nie wiem, czy widzicie, ale kot mi się schował do e, takiej foliowej siatki e, i nie wiem, czy widać ją w kadrze, czy nie. Jeśli tak, to wybaczcie, niech ona tam sobie siedzi. Koty, jak to koty lubią się chować właśnie do takich siatek, do pudełek, więc niech sobie siedzi, niech ma troszeczkę zabawy tutaj. Mam nadzieję, że nie będzie hałasować za bardzo, tylko będzie sobie leżeć. Więc tak, przechodzimy teraz do filmu. Pierwsza rzecz, a właściwie to jest komplet, który chcę Wam pokazać, to jest to, co mam na sobie. Czyli właśnie taka koszula i do tego są spodnie. Zaraz Wam się pokażę w całości. To jest taki fajny komplecik na lato. On będzie świetny na przykład jako taki beachwear na plaży, jak jesteśmy, na strój kąpielowy. Świetna opcja, w ogóle kolory ma bardzo fajne, takie wakacyjne, jest granat, jest biel, tu mamy jakieś takie kwiaty, wzory fajne bardzo. Ona jest zapinana na guziczki i tu na dole mamy takie, mm, taki kawałek materiału, który jest tutaj, wiecie, że wiązanie. Można sobie zawiązać na dole na kokardkę, czy po prostu w jakiś taki supełek i bardzo fajnie to wygląda. Ja sobie założyłam tutaj pod spód taki biały top, żeby po prostu nie być tutaj tak całkiem odsłonięta. I właśnie biały top fajnie wygląda do tego, ponieważ tutaj mamy białe różne takie wstawki, więc fajnie to pasuje. Do tego są spodnie z długą nogawką, one mają kieszonkę tutaj, właściwie dwie kieszonki, w pasie mają gumeczkę, więc bardzo fajnie się je zakłada i się trzymają, więc bardzo wygodne, takie fajne, przewiewne. To słuchajcie, jest sto procent wiskoza i jedno i drugie i właśnie taki fajny komplecik pomyślałam właśnie jako taki wakacyjny komplet na plażę czy na basenie, jak jesteście, żeby coś takiego zarzucić na właśnie strój kąpielowy. No świetna opcja moim zdaniem, przewiewne, materiał bardzo fajny, no i moim zdaniem bardzo fajne kolory też na lato, takie typowo letnie. I ten zestaw, słuchajcie, znalazłam w Pepco, więc jeżeli macie gdzieś koło siebie Pepco, jeśli jest jeszcze dostępny, to zajrzyjcie tam u siebie. I pierwszy komplecik, który chciałam Wam pokazać, to jest właśnie ten, który mam na sobie. Nie patrzymy na ten długi tutaj mikrofon. <laughs> To jest właśnie, zobaczcie, to jest ta koszula z krótkim rękawkiem, bardzo fajna, taka luźna. No ten wzór bardzo mi jakoś mi się spodobał. Chociaż na początku powiem Wam, że miałam tak, że ładny, nieładny, tak w sumie nie, nie wiedziałam, ale teraz bardzo mi się podoba. Tu mamy to wiązanie, tak nie widać, zlało się ze spodniami, ale tu mamy właśnie to wiązanie. O, więc można sobie zawiązać, zaraz zawiążę i Wam pokażę, jak to wygląda. Tu są te spodnie na gumeczce, bardzo fajne, wygodne. Widzicie, one są bardzo, bardzo długie. Ja mam metr sześćdziesiąt trzy, więc zobaczcie, one są dosyć długie, sięgają mi aż do ziemi, ale fajne. Założyłam sobie klapeczki, żeby tutaj, zobaczcie, już mamy tak naprawdę stylizację. Klapeczki, jakaś torebka i bardzo proszę, gotowy zestawik. Tutaj mamy taką, jakby taka falbanka jest, tutaj właśnie jak jest ta gumka, to tutaj jest wykończone taką właśnie falbanką. O, to tak, tak się układa Może powinnam to bardziej zaprasować, żeby tutaj się wszystko ładnie układało, bo tutaj trochę się kładzie, a tu się tak podniosło, więc tak to się przedstawia. Zawiązałam ten top na kokardkę, może nie najładniej mi to wyszło, ale o, coś takiego. Tutaj mamy o właśnie takie o rozcięcie. Tu można oczywiście sobie to zapiąć, bo są tutaj guziczki, więc można mieć taki komplecik, wiecie, zapięty, można mieć rozpięty, jak kto woli. E, właśnie ja tak sobie wymyśliłam. Tu można też e, zawiązać po prostu o tako, że będzie tutaj wisieć sobie, o, też to całkiem fajnie wygląda. No moim zdaniem bardzo fajny zestaw, szczególnie, że właśnie to jest sto procent wiskoza i cena była też bardzo fajna, bo w Pepco jednak te rzeczy są całkiem fajne, przystępne cenowo, więc no, wydaje mi się, że naprawdę fajny zestawik mi się udało złapać. Mam jeszcze dwie rzeczy z Pepco. Ostatnio, słuchajcie, miałam jakieś szczęście, bo <laughs> przeważnie te rzeczy są powyprzedawane, a ja jakoś trafiłam chyba, nie wiem, na nową dostawę, czy nie wiem, o co chodziło, po prostu te rzeczy na mnie czekały. I słuchajcie, kolejna rzecz właśnie z Pepco, to jest taki top w kolorze beżowym, jak widzicie, on jest na takich grubszych ramionczkach, ma taki lekki dekolt, taką łódeczkę, bardzo fajny tutaj z tyłu jest zapinany na guziczek. No i taki zwykły prosty top niby, ale on jest taki, ma taką strukturkę trochę jak len i zaraz Wam powiem, co to jest za materiał, bo kojarzę, że to był fajny materiał, dlatego wzięłam. <laughs> Mamy tak, siedemdziesiąt siedem procent wiskoza, trzynaście procent len, siedem procent liocel i trzy procent bawełna. Więc mamy naprawdę tutaj bardzo fajną kombinację materiałów, same fajne, oddychające materiały. I przez to, że to nie jest sam len, to to nie powinno się tak gnieść. Teraz jest wygniecione, bo jeszcze tego nie uprasowałam, wybaczcie mi. Więc jak się <laughs> uprasuję, to powinno trzymać to e, swój kształt, ale bardzo fajna taka, wiecie, prosta bluzeczka, ale jednak taka coś innego, no bo jednak jest ta taka strukturka właśnie jak przy lnie. Więc fajnie na pewno będzie się sprawdzać latem. Ja mam rozmiar trzydzieści osiem, więc tak. Beżowy top Pepco, on jest teraz wygnieciony, wybaczcie mi. E, on tak się przedstawia, bardzo fajny, taki beżowy, założyłam do takich spodni też beżowych. Można go sobie schować do środka, pewnie będzie lepiej wyglądać właśnie jak się do środka go schowa. Do spodni, o i tak jak będzie sobie tutaj tak luźno wisiał, o. Może niekoniecznie na tych spodni, chociaż taka monochromatyczna stylizacja też całkiem fajnie wygląda, ale jeżeli lubicie, żeby coś tam więcej się działo do białych spodni, może by to lepiej wyglądało, e, bo byłoby tak jednak różnica <laughs> tych kolorów, ale bardzo fajny ten topik, wydaje mi się, że mi się będzie sprawdzał, więc tak, bardzo fajna opcja moim zdaniem. E, jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, e, z tej koszuli mam rozmiar trzydzieści sześć, a ze spodni mam rozmiar trzydzieści osiem. Nie było już e, większego rozmiaru e, tej koszuli, ale powiem Wam, że w sumie dobrze, że wzięłam trzydzieści sześć, bo jest idealna na mnie, więc e, taka rozmiarówka. I ostatnia rzecz z Pepco, którą znalazłam, to są takie spodenki.
E, tu mam rozmiar trzydzieści osiem i one są takie, słuchajcie, białe, z takim niebieskim, granatowym haftem. Przepięknie to wygląda. Ja w ogóle tak na nie spojrzałam, tak, ale ładne, a potem tak się zastanawiałam, czy ja będę w nich chodzić, ale nie, no bardzo mi się spodobały i je jednak wzięłam. One mają tutaj kieszonki, więc bardzo fajnie, lubimy kieszonki. <laughs> Tutaj z przodu, z tyłu nie mają kieszonek, więc też fajnie, bo one są takie właśnie symetryczne, że e, wiecie, z przodu i z tyłu takie same są. Mamy gumeczkę tutaj, więc fajnie, tutaj wszystko się trzyma ładnie, fajnie się zakłada i tutaj e, one są zakończone, to są takie jakby falbanki. Zaraz jak założę, to sobie zobaczycie, o co mi chodzi. Bardzo fajne, takie właśnie to są takie fajne kolory na lato. Biel i właśnie granat, super będzie, super opcja i właśnie coś takiego innego. Coś tutaj się dzieje, niezwykłe białe spodenki, tylko jednak z takim właśnie z tym elementem ozdobnym. I tutaj sobie sprawdziłam, to jest sto procent bawełna, więc bardzo przyjemne spodenki, bardzo fajne zakupy w Pepco mi się udało zrobić. Jeśli macie gdzieś Pepco, Pepco obok siebie, to sprawdźcie, czy są te rzeczy, jeśli Wam się podobają. Słuchajcie, tak patrzę na te moje rzeczy i wszystko zamówiłam w takich jasnych, prawie białych kolorach, więc bardzo letnio. <laughs> Dobra, teraz będzie Mango. W Mango zamówiłam dwa topy. Oczywiście oba białe. <laughs> Jeden jest taki, słuchajcie, to jest rozmiar M i to jest taki top na jedno ramię. Tutaj ma taki supełek ozdobny. I jak takiego zobaczyłam, to tak sobie pomyślałam, że żałuję, że nie wzięłam też czarnej, bo była też w kolorze czarnym, więc jeśli chcecie, to sobie zobaczcie tam na stronie. Linki będą w opisie. Do Pepco Wam nie dam niestety linków, bo nie mają strony internetowej, ale do tych pozostałych rzeczy Wam zostawię linki. Tutaj po bokach jest taka gumeczka, taki jakby ściągacz, więc ona fajnie się układa. Z tyłu jest taka jednolita, gładka. Bardzo fajne właśnie takie urozmaicenie stylizacji będzie, bo taki niby zwykły top, ale jednak jest na jedno ramię. Tu mamy ten, to wiązanie, ten supełek, więc bardzo fajny taki topik, można w sumie założyć do czegokolwiek i będzie <laughs> fajnie wyglądać. Już Wam mówię, co to za materiał. dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna, więc bardzo fajny, miły materiał, bardzo przyjemny, więc taki topik. Założyłam ten top na jedno ramię do tych spodenek z Pepco. Mam stanik, więc tutaj oczywiście do innego stanika albo bez stanika, nie wiem. Coś innego na pewno by musiało być, bo tutaj mi wszystko wystaje i ramionczka. Tu mamy ten y, supełek. Tutaj pod spodem jest taki jeszcze jeden dodatkowy materiał, który jest tak do, pod, który sięga właśnie pod biustem, y, bo nam tutaj zasłania, więc to też fajne. No i te spodenki, mamy kieszonki, taki zestawik, no całkiem fajny, takie coś innego. Tak się zastanawiam, czy tych spodenek nie powinnam była większych wziąć, ale bo by były troszeczkę luźniejsze, ale chyba w miarę okej to wygląda. No ja też mam takie biodra większe, ale tak, no i z tyłu coś takiego. Tak to wygląda. <laughs> Drugi top również z Mango, rozmiar M i tutaj już troszeczkę zaszalałam, bo krój ma bardzo fajny. E, tutaj już nie jest taki śnieżno-biały, zobaczcie, jaka tu jest różnica, mam nadzieję, że to widzicie. Ten jest taki biały, biały, taki <laughs> prawie że śnieżno-biały, a ten jest taki już bardziej żółty, taki ecru, e, taka już troszeczkę wpada w taki beż, lekko w żółty. E, I to jest właśnie taki top z baskinką, słuchajcie. Ja kiedyś baskinek nienawidziłam, po prostu mi się to w ogóle nie podobało, a teraz mi się zaczęły podobać i słuchajcie, to jest bardzo fajny top na lato, bo on ma taką strukturkę właśnie jak len. Zaraz Wam powiem, co to za materiał, ale zobaczcie, to jest takie leciutkie. Tutaj ma dekolt w taką literę V. Tu po boku mamy zameczek, który w ogóle jest w kolorze tej bluzeczki, więc go tak nie widać. To jest w ogóle cudowne. Ja uwielbiam, jak właśnie to jest tak ukryte, bo przynajmniej tego właśnie to się tak nie rzuca w oczy i dużo fajniej to wygląda, tak bardziej elegancko. Więc tutaj po boku mamy ten zameczek, z tyłu nic nie ma, jest taka, o taka. No i właśnie ta baskinka, ona jest taka delikatna, bardzo fajny materiał, taki leciutki, przewiewny. I już Wam mówię, co to jest za materiał. sześćdziesiąt pięć procent wiskoza i trzydzieści pięć procent len, więc no mówię, tutaj <laughs> właśnie ten len daje ten efekt tego materiału, takiego właśnie, wiecie, o co chodzi. Ten len ma taki swój specyficzny materiał i to jest bardzo e, taką strukturę e, i to jest bardzo fajne. I właśnie przez to, że mamy tutaj wiskozę, to on się nie będzie tak gniótł, więc bardzo, bardzo fajnie. Teraz jest wygniecione, bo nie prasowałam, tak jak mówiłam, e, więc może być trochę wygniecione, ale no naprawdę bardzo fajny taki top. E, To będzie coś takiego innego, coś takiego wyróżniającego się i tutaj można paseczek sobie założyć w talii, jeśli, e, jeśli się chce, e, lub też nie. Bardzo fajna opcja do spodenek, do spodni, coś takiego innego. Ja właśnie coś takiego szukałam, <laughs> żeby mieć właśnie takie klasyki, topy klasyki, ale jednak coś takiego innego, żeby jednak było trochę ciekawiej. Top z baskinką, zobaczcie, jak on fajnie wygląda. E, on w ogóle nie prześwituje, tu mamy piękny dekolt w literę V, takie grubsze, jak widzicie, ramionczka, bardzo fajnie. Tutaj się właśnie tak rozchodzi. No myślę, że jakbym uprasowała, to by jeszcze lepiej wyglądał. <laughs> Więc y, tak to wygląda. Na wietrze będzie fajnie nam tutaj powiewał. No świetna opcja, zobaczcie, takie coś innego. Coś więcej tutaj się dzieje, do spodenek też będzie fajnie wyglądać, do spódniczki z tyłu. Fajna opcja, zaraz zobaczę jeszcze z, z paseczkiem może zobaczę, czy to będzie też fajnie wyglądało. I wersja z paseczkiem, tak czy nie, brązową torebkę dobrałam. Wydaje mi się, że też całkiem nieźle to wygląda. Może za mocno trochę ścisnęłam ten pasek, ale ogólnie też coś takiego ciekawego, innego się dzieje. Fajna taka bluzeczka. Bardzo taka cieniutka, leciutka. Tym razem jest to Stradivarius. Też kolor taki beżowy, <laughs> złamana biel. Troszeczkę ciemniejszy niż ten poprzedni. I troszeczkę taki jakby grubszy. Znaczy to nie jest grube, ale taki troszeczkę bardziej Nie wiem, jak to powiedzieć, no jakby troszkę grubszy, ale nie jest to gruby materiał jakiś bardzo. Stradivarius rozmiar M. I tu słuchajcie, tak jak mówiłam, ja wybieram teraz <laughs> rzeczy takie, które będą właśnie takie niby klasyki, ale jednak takie, żeby coś się działo, ale jednak żeby te rzeczy pasowały do innych ubrań, które mam w szafie. Więc tu mamy taki top. On jest tutaj, ma spory dekolt, literę taką V, i on ma przepiękne takie, taki jakby haft. Mam nadzieję, że to będzie widać. Są takie jakby kwiatuszki, troszkę mniejsze, troszkę większe. Tu mamy, zobaczcie, takie paseczki. I tu jest wiązanie, można sobie to zawiązać albo z przodu, albo z tyłu. Pokażę Wam później właśnie, jak przymierzę, jak to wygląda. Właśnie można zawiązać sobie z przodu czy z tyłu i to będzie bardzo fajne takie jeszcze kolejne urozmaicenie właśnie przez to, że mamy to wiązanie. Więc bardzo fajna opcja. Z tyłu też jest właśnie w te kwiatuszki. Bardzo, bardzo fajny materiał i on jest właśnie taki jakby lniany. Zaraz Wam powiem, czy to jest len, czy co to było. osiemdziesiąt pięć procent wiskoza i piętnaście procent len. Czyli widzicie, mamy tutaj znowu domieszkę lnu. To nie jest sam len, tylko właśnie wiskoza i troszeczkę lnu. Ale przez to, że właśnie jest troszeczkę lnu, to ten materiał jest taki fajny właśnie, taki troszeczkę jakby sztywny, no sztywny to nie jest, ale taki szorstki. No i przez to, że jest wiskoza, to nie będzie się gniotło. Bardzo fajna bluzeczka, bardzo mi się to spodobało do spodenek, do spódnicy, do spodni. Będzie bardzo fajnie wyglądać. Tutaj mamy biust podkreślony. No takie coś fajnego, innego. Bardzo mi się to podoba. Top w kwiatuszki. Zobaczcie, on ma jednak spory ten dekolt. Dajcie mi znać, czy to dobrze wygląda, bo tak teraz jak założyłam, to nie jestem przekonana. On jest taki, widzicie, no, ma normalną długość, nie jest jakiś super długi, ani jakiś za krótki. Tu ma takie małe rozcięcia i jednak ten paseczek z tyłu to jest taki właśnie do zawiązania z tyłu, nie z przodu, bo to, zobaczcie, to tak idzie o tutaj. O, bo tutaj jak zrobię, to będzie tak dziwnie odstawać. Chociaż może z przodu też by było fajnie, ale chyba lepiej z tyłu to sobie zawiązać, wtedy talia fajnie się tutaj uwydatnia. Ale zastanawiam się, czy tutaj przy, <laughs> przy biuście dobrze to wygląda, bo ten biust powinien być trochę niżej. Zobaczcie, no tak się zastanawiam, czy to w ogóle dobrze na mnie leży, o to mi chodzi. Bo sama bluzeczka sama w sobie jest bardzo, bardzo ładna. Ten hafcik tutaj, no bardzo fajny kolor, w ogóle wszystko fajne, nic nie prześwituje, ale no właśnie, czy to jest dobrze, dobry na mnie rozmiar, czy niekoniecznie? Tak nie jestem pewna, czy ja w tym dobrze wyglądam. Tak to wygląda, bo i kolor mi się podoba, i właśnie ta fakturka, to, że tutaj się właśnie wiąże, no wszystko jest takie bardzo ładne, ale się zastanawiam, czy to jest w ogóle dobre. Tu jakoś tak dziwnie mam spłaszczone, nie wiem. Nie wiem, zastanawiam się, dajcie mi znać, co myślicie. I ostatnia rzecz, którą mam Wam do pokazania, to jest też w kolorze białym, ale tym razem jest to sukienka, słuchajcie, to też jest taki klasyczek.
E, To jest Christian Berg, zamawiałam na stronie Peek and Cloppenburg. Wam, e, zostawię Wam oczywiście linka. Rozmiar M i zaraz Wam pokażę, bo się zaplątałam. To jest taka klasyczna sukieneczka, takie niby nic, ale jednak na pewno zrobi efekt fajny, bo ona jest taka dzianinowa, taka prążkowana dzianinowa, ma bardzo fajny taki biały kolorek, taki złamana biel. <laughs> Ciężko mi opisać te kolory, bo to wszystkie, wszystkie te ubrania, które Wam pokazałam, są białe, no poza tym kompletem. Ale każdy kolor jest inny, każdy ten odcień jest właśnie inny, różni się od siebie, więc ciężko naprawdę opisać. To jest bardzo ładny taki, widzicie, biały. Tutaj mamy taki okrągły dekolt i to jest na takich grubszych ramionczkach, więc tutaj nie mamy żadnych rękawów. Ona jest dosyć długa, na końcu mamy rozcięcia po bokach, więc jak zmierzę, to Wam oczywiście pokażę. Bardzo, bardzo fajna sukieneczka, taka cieniutka, przewiewna, leciutka. I już Wam mówię, co to za materiał. Tu też był jakiś fajny materiał. osiemdziesiąt pięć procent wiskoza, więc głównie tutaj wiskoza, rozmiar M, nie wiem, czy mówiłam, więc powtórzę <laughs> najwyżej, e, więc bardzo, bardzo fajne, takie przyjemne, bardzo to jest miłe w dotyku. Takie przyjemne i, e, i myślę, że to będzie właśnie takie fajne, przewiewne, taki klasyczek. Klasyczek, ale który fajnie tutaj nam całą stylizację zrobi. Jak nie mamy się w co ubrać, no to mamy taką sukienkę, zakładamy i wystarczy dobrać dodatki i mamy gotową stylizację. Sukienka, zobaczcie, jak ona jest fajna, ładna, taka sweterkowa. Tutaj stanik mi się trochę odciska, może inny stanik powinnam założyć, ale właśnie tak to wygląda. Słuchajcie, tu jest właśnie takie o rozcięcie po boku, jak widzicie. Bardzo fajna, taka luźna, przewiewna. Zobaczcie w ogóle, jak ona jest duża. Tak się zastanawiam, czy ja może mniejszego rozmiaru nie powinnam wziąć. To jest M K, ale z drugiej strony też nie chcę, żeby ona była jakaś taka super opinająca. No trochę brzucha mi to też widać, ale tak to jest w takich sukienkach. Ale bardzo fajna, taka luźna, przewiewna, taki klasyczek. Tu można paseczek założyć, zaraz zobaczymy z paseczkiem, czy to będzie lepiej wyglądać. I z paseczkiem też to fajnie wygląda, trochę za lekko go chyba spięłam, bo mi zjeżdża. Ale no bardzo fajnie moim zdaniem. Do torebki brązowej. Co myślicie? Mi się bardzo podoba, tylko inny stanik muszę założyć, bo tutaj widzę, że jakoś tak mocno prześwituje i tak nie bardzo to wygląda. No i brzuch. <laughs> Brzuch widać, no widać, no wiadomo. W takich sukienkach to będzie widoczne, ale słuchajcie, bardzo mi się podoba ta sukienka. To jest taka, taki klasyczek, taka leciutka, fajna, sweterkowa, dzianinowa sukieneczka. Mi się bardzo podoba. Długość jest bardzo fajna też. Taką właśnie lubię najbardziej. I to jest wszystko, co chciałam Wam pokazać. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy coś Wam wpadło w oko. Mało tych rzeczy tutaj było, ale słuchajcie, same takie perełki moim zdaniem. Wszystko mi się podoba, naprawdę bardzo fajne jest. W ogóle same białe kolory, <laughs> jakoś tak się trafiło, że wszystko w bieli zamówiłam, ale naprawdę bardzo mi się to podoba i na lato właśnie ta biel jest taka bardzo fajna. Zresztą ja lubię biały tak ogólnie w różne pory roku, ale na lato to już tym bardziej jakoś ten biały jest taki fajny, on tak rozświetla No i bardzo fajnie tak dodaje elegancji, więc no wszystko mi się podoba. Chyba wszystko sobie zostawię. Dajcie znać, czy coś Wam wpadło w oko. Jeśli tak, to też macie oczywiście linki w opisie, tak jak mówiłam. No i tak, to było wszystko. Kot nam tutaj zasnął w tej siatce. Ciekawa jestem, czy Wy to widzicie, ale śpi w siatce. <laughs> Koty to są śmieszne, co? Chowają się, kurczę, albo do pudełka, albo do siatki i, i tak sobie śpią, albo sobie siedzą. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym filmie, buziaki.